Boża Dziecino, źle ci być musi, bo łezki płyną po twojej buzi. Twoje oczy zalane łzami, Dziecino święta, pobaw się z nami. My zaśpiewamy Tobie piosneczkę, serca Ci damy za kolebeczkę. Tam Ci, dziecino, będzie wygodnie, tam się uśmiechać będziesz pogodnie. Dzisiaj się rodzisz w każdym człowieku, lud czekał na to 40 wieków. Ty zapowiedzią jesteś zbawienia i w raju z Tobą szczęścia dzielenia. Więc baw się z nami, Jezusku mały, by tylko dobre rzeczy się działy. Życie przy Tobie, Panie nasz Boże, nic nas lepszego spotkać nie może.
Bardzo, bardzo.